Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku, jeśli nie rewolucja, to co? Naszym specjalnym gościem jest Adam Kondrakiewicz. Dzień dobry, Adaś.
Dzień dobry, witam Państwa.
Adam jest członkiem Stowarzyszenia KoLiber. No i w związku z tym, a i przedstawiciel oczywiście do spraw kontaktów z mediami, reprezentujesz Ruch Kukiza.
Tak, dokładnie.
Może na wstępie sprecyzuj swoją rolę.
Jeśli chodzi o moją rolę, to obok Jakuba Kuleszy jestem tutaj powołany, żeby na Lubelszczyźnie odpowiadać za pewien jednolity przekaz medialny i pozwolić ludziom, którzy chcą się zaangażować w ruch Pawła Kukiza, skupić się na takiej pracy organicznej u podstaw. Najbardziej w tej chwili Pawłowi Kukizowi zależy, żeby działać na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych.
No to oczywiste, to było hasło przecież, jakby nie było i jego kampanii prezydenckiej i myślę, że taki podstawowy wytrych do obalenia tego systemu, prawda? Bo zmiana ordynacji wyborczej automatycznie wymusza zmianę konstytucji, a zmiana konstytucji daje możliwość praktycznie rzecz biorąc zmiany całego systemu.
Dokładnie, kwestia jednomandatowych okręgów wyborczych jest bardzo ważna, jak również drugie pytanie dotyczące finansowania partii, ponieważ no, niestety w obecnym kształcie scena polityczna jest mocno zabetonowana. Zwróćmy uwagę, że osoby, które działają lokalnie, są znane w swoich społecznościach, ale są to niewielkie społeczności, praktycznie nie mogą ubiegać się o mandat posła do Sejmu, ponieważ założenie komitetu nic im nie da, ponieważ nie mają szans przekroczyć w skali kraju tych 5%, żeby się dostać, więc muszą się dogadywać z innymi ewentualnie partiami i niekoniecznie się z nimi zgadzając, więc tutaj już muszą pójść na pewien kompromis ideowy. Jeżeli nie mogą też założyć, znaczy teoretycznie oczywiście prawo zezwala zakładać partie polityczne, wystarczy zebrać 1000 podpisów, natomiast przebić się w środkach masowego przekazu jest bardzo ciężko. Główną barierą są tutaj pieniądze, tak? Jeżeli ktoś nie ma wystarczających środków pieniężnych, to nie ma zwykle na billboardy, na jakieś spoty w telewizji, ogłoszenia, więc a jak wiemy, zgodnie z prawem w Polsce, finansowanie jest zapewnione tylko dla partii, które weszły do Sejmu albo przekroczyły 3%, czyli no to jest takie błędne koło, tak? Nie mamy pieniędzy, więc nie wejdziemy do Sejmu, nie wejdziemy do Sejmu, więc nie będziemy mieli pieniędzy. Natomiast jak się okazało, ta na szczęście scena polityczna tak nie do końca jest zabetonowana, jakby pewnie chcieli twórcy tej ustawy, ponieważ okazało się, że środki takie masowego przekazu, które nie wymagają zbyt dużych pieniędzy, głównie tu chodzi o internet, Tak? Między innymi takie telewizje powodują, że nawet nie mając jakichś dużych środków finansowych można dotrzeć do szerszego grona, a także pokazuje, że jednak tu oczywiście Polska jeszcze kuleje, jeśli chodzi o społeczeństwo obywatelskie, ale możemy zaobserwować coraz więcej inicjatyw, stowarzyszeń, fundacji i ludzi, którzy nawet formalnie jakoś nie ubierają swojej aktywności w jakieś normy prawne, ale po prostu skrzykują się, działają, pomagają przy kampanii, przy różnych ugrupowaniach.
Między innymi.
No i wynik Pawła Kukiza pokazuje, że można jakoś skruszyć ten beton, przynajmniej częściowo.
Adamie, tak mi się skojarzyło, jak tworzyłem tytuł tego odcinka, jeśli nie rewolucja, to co? No bo jesteś członkiem Stowarzyszenia KoLiber, zacnego stowarzyszenia i tak mi przyszło na myśl, czy Paweł Kukiz chce na skrzydłach KoLibra wznieść się na wyżyny swoich ideałów politycznych.
Znaczy, to tak, jeśli chodzi o nasze stowarzyszenie KoLiber, no to działamy już ponad 15 lat przy różnych akcjach, czy to dotyczących kwestii gospodarczych, czy takich bardziej patriotycznych, odnoszących się też do naszej tradycji, kultury. I my przyjęliśmy taką zasadę apolityczności, a właściwie apartyjności, tak?
A partyjności właśnie.
Bo my odróżniamy. Polityka to jest dbanie o dobro wspólne i oczywiście tym się zajmujemy i zachęcamy naszych członków do brania aktywnego udziału w życiu politycznym, czy to przez działalność partyjną, czy jakieś właśnie takie inicjatywy.
Właśnie ludzie zatracili pojęcie, czym jest polityka, bo polityka jest narzędziem służby ogółowi, społeczeństwu, jakiejś grupie, dokładnie.
Tak, tak, na rzecz dobra wspólnego, dokładnie.
Natomiast polityka dziś kojarzy się z czym?
No to przez to, że tak, no nie...
Z partią polityczną, z wodzem, z partią, prawda, z jakimś logo.
Dokładnie niestety no wynika to z tego, że po prostu ludzie przeważnie, oczywiście nie wszyscy, ale większość, którzy podają się za polityków, to są tak naprawdę karierowicze, którzy myślą o jakichś funkcjach, stanowiskach, wpływach. No przez to polityk ma takie no, pejoratywne niestety znaczenie, a to tak nie powinno być i my właśnie w stowarzyszeniu staramy się to zmienić, staramy się brać czynny udział w życiu publicznym. Również część członków wybrało aktywność partyjną i my jako stowarzyszenie popieramy takich aktywnych ludzi i Paweł Kukiz, znając już od kilku lat naszą działalność, po prostu przyszedł do nas, ale też do wiele innych środowisk, do też związków zawodowych, do różnych wolnorynkowych think tanków i powiedział, no jeżeli macie wartościowych ludzi, jeżeli ktoś chce się zaangażować w mój ruch, możecie kogoś polecić, to ja jestem otwarty na wasze propozycje. Co też pokazuje podejście Pawła Kukiza do tego ruchu, że to ma być szeroki ruch społeczny, ma łączyć ludzi o różnych poglądach, ale to, co ma ich łączyć, to zatroskanie o dobro Polski.
No i zmianę systemu.
Dokładnie.
Całkowitą zmianę systemu. KoLiber. Rozumiem, że KoLiber, koalicja liberalna.
KoLiber pochodzi od dwóch słów, konserwatywny i liberalny.
O, konserwatywny liberał.
Dla wielu to pytają się, jak to łączyć.
No to taka wewnętrzna sprzeczność troszeczkę.
No dla wielu, na pozór dla wielu tak, ale konserwatywny liberalizm oznacza, że jakby wolność jest, tak jak jest zresztą w naszej deklaracji ideowej, wolność jednostki, tak uważamy za podstawową wartość, natomiast uważamy, że nie można mówić o wolności w oderwaniu od takich innych wartości, jak odpowiedzialność, kultura, tradycja, przywiązanie do jakichś pewnych zwyczajów.
Na pozór. Tradycja. No, my bez zwyczajów, jako Polacy w Polsce, no, myślę, że utracilibyśmy swoją integralną rozpoznawalność, bo my bez naszych wzorców, bez naszej kultury jesteśmy, no, zagubilibyśmy się w Europie.
Dokładnie, to nie jest tylko rozpoznawalność. No, tym się różnimy od tak zwanych, powiedzmy, liberalnych lewicowców, tak, że oni uważają, że wszelka kultura, tradycja to jest coś złego. My uważamy, że można czerpać wzorce z przeszłości też bardzo wiele dobrych rzeczy, a jakby uformować to też w nowy, nowoczesny kształt.
Naturalnie. A czy nie jest odrobinę zagrożeniem to, co na przykład promował odchodzący już <laughs> Komorowski, nowoczesny patriotyzm? Jak wy rozumiecie?
Znaczy ja nie chcę dzielić tutaj w tej chwili ludzi na prawdziwych patriotów, nieprawdziwych patriotów i uważam, że
Nie, nie, to nie o to mi chodziło. Nowoczesne zjawisko nowoczesnego patriotyzmu, czy to jest coś, co należałoby rozumieć jako zagrożenie, czy potencjalne godzenie właśnie tych wartości dawnych z dzisiejszymi potrzebami?
nie uważam, że jakby nowe formy patriotyzmu, jak to się mówi, są czymś złym, pod warunkiem, że też nie zapominamy o tych starych formach i trochę tak... Niestety w wydaniu Bronisława Komorowskiego ten słynny, tak, orzeł z czekolady, tak, to trochę wygląda na parodię patriotyzmu, tak? No, zresztą były takie porównania, pokazywano święto, tak, niepodległości Polski, jak świętowano też Dzień Flagi w Polsce, tak, poprzez obchody tych prezydenckich, tak, gdzie był ten orzeł z czekolady, różowe flagi, na przykład jak Norwegowie, tak, którzy nie uchodzą za jakoś specjalnie konserwatywne społeczeństwo, ale jednak tam każdy miał flagę Norwegii, tak?
Tak.
Uważam, że nie ma co się wstydzić naszych symboli, tak?
No i nie... Absolutnie.
Mamy wiele wspaniałych osiągnięć w swojej historii i trzeba się do nich odwoływać, tak?
To nasze symbole narodowe obroniły Europę przed najazdem tureckim. To nasze symbole narodowe brały udział w obaleniu największego zagrożenia dla ludzkości, jakim był nazizm, faszyzm hitlerowski.
Też, no i też, prawda, powstrzymaliśmy bolszewików w Bitwie Warszawskiej, więc naprawdę mamy wielkie zwycięstwa. Polacy też, może w Polsce tak mniej, ale też wiele odnosi sukcesy na poziomie biznesu, a za granicą również możemy spotkać wiele przykładów, gdzie Polacy wyemigrowali tam, mając dużo lepsze warunki do rozwoju swojej innowacyjności, swojej pomysłowości, osiągają sukcesy. Natomiast no, coraz więcej osób niestety, mam może nie osób, ale mediów stara się przedstawić Polaków jako takich zakompleksionych, nieudaczników, że powinniśmy się tylko wstydzić właściwie za to, że jesteśmy Polakami, powinniśmy tylko się jako Europejczycy przedstawiać. Uważam to za błąd, bo też w różnorodności siła, tak?
To prawda. No ale też należy pamiętać, że te media w gruncie rzeczy nie są polskie, także one nam w jakiś sposób narzucają pewien światopogląd i pewną wizję samych siebie, aby, nie wiem, w jakimś celu przystosować nas być może do gastarbeitera, do może postawy gastarbeitera.
No być może nie znam motywów, tak, tych ludzi, natomiast uważam,
Znaczy to są akurat media, także ciężko powiedzieć tutaj, ciężko zidentyfikować tutaj konkretnych ludzi. Wiem, że Rupert Murdoch, on ma duże udziały w naszych największych prywatnych stacjach telewizyjnych za pośrednictwem swoich korporacji międzynarodowych, medialnych. Jakiś tam na pewno cel tego, żeby te media przejmować i promować tą linię, jedną linię informacyjną, prawda, od zachodu aż po Polskę.
ale moim zdaniem to się nie uda z tego względu, tak jak powiedziałem zresztą na wstępie, jest rozwój takich mediów internetowych. One w tej chwili nie da się ich kontrolować. Można ewentualnie próbować je pozycjonować, tak, przez największe koncerny, że jedne są mniej popularne.
Tak. I to się dzieje. To Google zaczyna robić.
Tak, ale powiedzmy dla ludzi, którzy naprawdę są zainteresowani, znajdą, szukają, młodzi ludzie są dociekliwi.
Znajdą.
Była próba przeforsowania akta, które stwarzała, może nie blokowała wprost, natomiast otwierała furtkę na przyszłość do blokowania pewnej wolności w internecie.
Tak.
No to się nie udało, tak?
No i to niektórzy nazywają takim ostatnim zrywem obywatelskim w Polsce.
Nie powiedziałbym może, że ostatnim, ale na pewno był to jeden z większych zrywów w przeciągu ostatnich kilku lat obywatelskich. Także rzeczywiście obywatele wymusili na władzy pewne zmiany.
Paweł Kukiz zapowiada największy zryw obywatelski w historii pookrągłostołowej. Co ty na to? Uważasz, że to się Pawłowi nam uda?
Ja uważam, że trzeba myśleć pozytywnie, tak? Gdybym uważał, że to nie ma sensu, to pewnie bym zajmował się inną działalnością na rzecz dobra wspólnego. Natomiast stwierdziłem, że to jest taka ciekawa inicjatywa, że oczywiście w ramach swoich możliwości swoją skromną osobą pomogę. No i powoli to się zaczyna dziać, tak? Ja bym nie nazywał tego rewolucją, tak? Bo to pokazuje jakiś... Bo rewolucja mi się bardziej kojarzy z rewolucją bolszewicką, tak? Z jakimiś zmianami społecznymi, odwróceniem. To, co moim zdaniem proponuje Paweł Kukiz, to jest bardziej kontrrewolucja, tak?
Kontrrewolucja.
To jest powrót do pewnej normalności. No i To, co zrobił w wyborach prezydenckich, tak?
To było niesamowite.
Czyli z 1% do 20% i było tyle wygranym, tak, ponad 20%.
Do 21 praktycznie.
I to, co mu się przede wszystkim udało, to udało mu się przeforsować referendum, tak, że dwaj kandydaci byli zmuszeni celem pozyskiwania jego wyborców poprzeć postulat referendum. Oczywiście pytania są bardzo sprytnie skonstruowane, tak żeby tak naprawdę jeszcze duża swoboda, jeżeli oczywiście obywatele opowiedzą się na tak, to i będzie to wiążące referendum, czyli będzie ponad 50% frekwencja, to i tak Sejm będzie miał bardzo dużą swobodę w zmianach, ale to jest na pewno krok w dobrym kierunku i zachęcam wszystkich do pójścia na to referendum, nawet jeżeli ktoś się z Państwa nie zgadza z Pawłem Kukizem, to też proszę to wyrazić, pokazać swoje stanowiska, przede wszystkim dyskutować w pracy, w szkole, na uczelni, wśród znajomych, rodziny.
Tak, to prawda.
Taki ferment intelektualny naprawdę jest Polsce potrzebny.
Tym bardziej, że będzie to, tak jak już wspomnieliśmy, pewien wytrych otwierający drzwi do możliwości, praktycznie nieograniczonych możliwości zmiany rzeczywistości politycznej, systemowej w naszym kraju.
Tak, dokładnie. Przede wszystkim zmieni się charakter partii, jeżeli zostaną wprowadzone jednomandatowe okręgi wyborcze. Jeszcze zależy, czy zostanie wprowadzona połowicznie, czyli proporcjonalne wybory w połowie, połowie w jowie, czyli tak zwany system mieszany, ale to już jakby rzecz wtórna.
Mieszane. Techniczne.
Natomiast trzeba powiedzieć, że tam, gdzie funkcjonują jowy, tam partie wyglądają zupełnie inaczej w Polsce. Nie są to partie wodzowskie, dlatego że liderzy tych partii, którzy oczywiście są i wszędzie jest potrzebny lider, muszą się liczyć z głosem lokalnych posłów.
To jest dużo w tym prawdy, ale czy nie obawiałbyś się zjawiska, które jest dosyć powszechne na Zachodzie, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, Australii czy Nowej Zelandii, gdzie owszem funkcjonują jowy, gdzie owszem ci ludzie liczą się ze swoim elektoratem w okręgach wyborczych, ale w zetknięciu się z nieprawdopodobnie zamożnymi lobbystami reprezentującymi wręcz reprezentującymi korporacje, które mają wręcz nieograniczone możliwości korumpowania tych przedstawicieli władz, dochodzi rzeczywiście do korupcji tak potwornych rozmiarów, że mamy do czynienia na przykład z miasteczkami, w których wypompowuje się wodę dla koncernu Nestle. Mamy do czynienia z totalną eksploatacją ludzi, środowiska naturalnego itd., itd. I taki człowiek nie martwi się o to, że on zdradzi swój elektorat, bo on tak czy owak jest ustawiony na całe życie.
Znaczy działalność lobbystów to nie jest działalność, która występuje wyłącznie w jednomandatowych okręgach wyborczych.
No nie, bo to wszędzie.
Ona występuje wszędzie, ona występuje również na gruncie organów unijnych i to po prostu jest zjawisko, które moim zdaniem można się przeciwstawiać tylko poprzez kontrolę obywatelską, tak? Dokładną kontrolę, kto jak głosuje, śledzić ustawy. Zresztą mieliśmy, to jest zresztą obecnie w Polsce, była próba niedawno przeforsowania na przykład ustawy dotycząca, nazwijmy to umownie, nie chcę tutaj się zagłębiać w szczegóły, ale dotycząca tych tak zwanych chwilówek, czyli instytucji finansowych, nowy sposób nadzoru i osoby, które siedzą w temacie, wiedzą, że ustawa służy tak naprawdę, projekt ustawy, bo jeszcze nie została przegłosowana, projekt ustawy służy tak naprawdę jednemu podmiotowi. I dzięki właśnie instytucjom, które to kontrolują, można temu przeciwdziałać.
No aż trudno sobie wyobrazić, jakie potencjalne korzyści wynikałyby z takiej ustawy, gdyby przeszła. Właśnie co mnie, powracając jeszcze do tego lobbowania, czy nie powinniśmy obawiać się, że może dojść do czegoś takiego, że w jednomandatowych okręgach wyborczych pojawi się zjawisko, jakkolwiek niechciane w tej chwili, że mamy wodzów, że mamy partie, pojawi się zjawisko takie, że ci ludzie będą finansowani właśnie przez określone środowiska i pod pozorem działalności publicznej dla swoich wyborców będą w gruncie rzeczy realizować agendy tych, którzy ich finansują.
Znaczy wszelkie jakby system jow nie jest doskonały, ma pewne wady, ma pewne zagrożenia i oczywiście należy sobie z tego zdawać sprawę. I jakby poprzez, bo ja wierzę w społeczeństwo obywatelskie i różnymi możliwymi legalnymi działaniami temu przeciwstawiać się, obserwować. Natomiast w przypadku innych ordynacji wyborczych, tak, czy proporcjonalnej, to zjawisko też występuje, tylko że wtedy się nie przekupuje, w cudzysłowie, tak, poszczególnych posłów, poszczególnych parlamentarzystów, tylko ich liderów po prostu.
Ich liderów wystarczy.
I dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją, gdzie ewidentnie posłowie w danym ugrupowaniu, gdzie jest dyscyplina partyjna, głosują wbrew interesowi swoich mieszkańców, też sumieniu i swoich mieszkańców.
A często sumieniu. Tak.
I później mamy sytuację tak, że w przypadku kwoty na przykład wolnej od podatku jeden z posłów Platformy, kiedy przyjechał do siebie, pierwszy powiedział, tak, źle głosowałem, ale dostałbym karę, więc to się nie opłacało. Albo znam też przykład, gdzie jeden z posłów głosował za rozwiązaniem, które odcinało jedno miasto od obwodnicy, tak? Znaczy nie od obwodnicy, od autostrady, tak?
Od autostrady, od dostępu do autostrady. No na pewno są to dobre przykłady. A jeszcze taka rzecz.
Załóżmy teoretycznie, że we wrześniu, co mam nadzieję, przejdą jowy. Czy przy założeniu, że Paweł Kukiz i ludzie, którzy wyrosną wokół niego i dostaną się do parlamentu, w przypadku, jeżeli tej większości w parlamencie nie będzie, antysystemowej większości, i nie uda się wprowadzić systemu kontroli tych jowów, czy w gruncie rzeczy nie zamienimy siekierki na kijek?
Znaczy, o to bym się nie obawiał, tak? Ponieważ uważam, że pewna taka kontrola społeczna to nie jest kwestia ustaw sejmowych, ale to jest kwestia organizowania się społeczności lokalnych. Tak jak powiedziałem wcześniej, w Polsce to wygląda w tej chwili naprawdę źle, bo w różnych rankingach takiej aktywizacji społeczeństwa naprawdę w rankingach jesteśmy na ostatnim miejscu. To nie jest tak jak w Stanach, że praktycznie każdy, który ma odrobinę wolnego czasu, coś robi, czy to jest działalność charytatywna, czy jakaś inna, ludzie zawierają jakieś, nie wiem, demonstracja, coś takiego.
Tak. Demonstracje, petycje.
W Polsce to brakuje, natomiast w Polsce z roku na rok jest coraz lepiej. Proszę mi uwierzyć, ja w Stowarzyszeniu KoLiber działam już ładnych parę lat i pamiętam, co było parę lat temu, jak przychodziłem na spotkania, gdzie naprawdę była garstka ludzi, czasem na spotkaniach były 3 osoby, a teraz jest po kilkanaście, zdarza się, że nawet po kilkadziesiąt. I to nie tylko w stowarzyszeniu, ale też jak obserwujemy inne organizacje, to wnioski są podobne, jest coraz lepiej.
Młodzież.
Młodzież, tak, która się, owszem, jest grupa ludzi, dokładnie, jest grupa ludzi coraz bardziej świadomych, która chce działać, która ma poczucie, że coś może zmienić i myślę, że też Paweł Kukiz dał im taką nadzieję.
Coraz bardziej świadoma, domagająca się swoich praw.
Pokazał, że rzeczywiście coś można, że nie muszą stać za nim jakieś wielkie korporacje, ludzie wpływowi, tylko własnymi siłami i ciężką pracą można wiele osiągnąć.
Ja uważam, że bez tej młodzieży, którą mamy, której władze dotychczasowe robiły wszystko, aby się jej pozbyć z Polski, po to, żeby uniemożliwić potencjalne pokoleniowe roszczenie o swoje, bo powiedzmy sobie szczerze, ci ludzie nie domagają się gruszek na wierzbie, oni nie domagają się cudów, oni się domagają tego, co im się należy w ramach konstytucji, nawet którą mamy dziś. I oni tego nie dostają. Nikt nie był w stanie im tego zapewnić. Wręcz przeciwnie, ci, którzy się tego domagali, byli, że tak powiem, walcowani. I rząd stworzył furtkę. Nie podoba wam się w Polsce, to wyjeżdżajcie za granicę. Ktoś kiedyś powiedział coś takiego, że przez ostatnie 8 lat mieliśmy rząd, który za każdym razem, jak społeczeństwo mówiło mu, my was nie chcemy, to rząd wymieniał społeczeństwo.
Nie zmieniał nam się rząd, tylko rząd wymieniał społeczeństwo.
No, coś w tym jest, tak? Na pewno no, szacunki mówią różnie, tak? Że wyjechały już tam od 2, tam do, no tak, nawet do 5, nawet 7 słyszałem jedną dane, ale myślę, że to jest przesada, mi się wydaje.
Nawet do 5 milionów. No myślę, to już troszkę przesadzone. Może z tymi sezonowymi to byłoby z 7, ale...
Natomiast no, też część tak wyjeżdża na wakacje, no widzi, jak jest w innych krajach, widzi, że nawet tam, gdzie są podatki na podobnym poziomie co Polska, to inaczej funkcjonuje administracja, inaczej wygląda załatwianie praw w urzędach, inaczej funkcjonuje policja, że sprawniej to działa, nie ma takiej korupcji
Tak, tak. No i myślę, dlaczego nie u nas? Dlaczego tak?
i chcą tu zostać.
Dokładnie. Tym optymistycznym akcentem może zakończymy, Adamie. Ja wierzę w to, że młodzi ludzie w końcu naprawdę powiedzą dosyć tego i skończymy z tym systemem, bo ten system... Ja po wielu latach spędzonych na Zachodzie powiedziałbym wręcz, że i modlę się o to, żeby nie doszło w Polsce do zjawiska, które tam jest powszechne. Tam zjawisko korupcji jest legalne, dlatego jej tam nie ma. Jeżeli u nas dojdzie do tego samego, to nie będzie dla nas ratunku. Naprawdę nie będzie dla nas ratunku. I niestety będzie musiało dojść po prostu do rewolucji. A jak wiesz, ja nie bez kozery nazwałem ten program Jeśli nie rewolucja, to co? Chciałbym, żeby ludzie tacy jak ty, z KoLibra, z innych środowisk, zgromadzeni wokół Pawła Kukiza i nie tylko, wielu innych antysystemowych liderów, zrobili wszystko, zjednoczyli siły polskiej młodzieży, żeby odzyskać Polskę dla naszych przyszłych pokoleń. I oby moi kiedyś synowie też mogli wrócić do Polski i być dumni z tego, że są Polakami.
Ja mogę jeszcze na koniec zachęcić wszystkich do aktywności takiej społecznej, publicznej, czy to organizując komitety referendalne w sprawach JOW. Jeśli się Państwo nie zgadzacie, to możecie Państwo przecież inną aktywność podjąć, charytatywną.
Naturalnie.
Naprawdę warto, sprawia to mnóstwo satysfakcji. Poznaje się wiele ciekawych ludzi i ma się poczucie, że się coś dobrego zrobiło dla swojego kraju. To wszystko.
Dziękuję, Adamie. Proszę Państwa, tak jak próbowaliśmy tu w tym programie zachęcić Państwa przede wszystkim do rozmawiania, do aktywizowania się. Proszę zastanowić się nad możliwością poparcia systemu jednomandatowych okręgów wyborczych w referendum. Ja sam w zeszłym roku pod wejściem do Parku Saskiego nawoływałem Państwa do tego, abyście Państwo poparli system jednomandatowych okręgów wyborczych i możliwości odwoływania urzędników, posłów i wszelkiej innej maści ludzi, którzy powinni nam służyć, a nie nad nami panować. Jeszcze raz dziękuję Ci, Adamie.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
Życzę sukcesów i dziękuję Państwu. Do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień.